Zobaczcie, 35 euro. Takie coś. Tylko nie wiem za bardzo do czego to. Czy to do kawy?
No do mleka, bo to jest obok takiego, a my to mamy i do mleka. Czy tu mleko wkładasz, to dajesz do podgrzania i wtedy sobie tak nalewasz do kawy mleko.
No, być może, ale patrzcie, jak ładnie to wygląda. Takie stylowe. Bardzo stylowe. A tutaj są takie kubeczki. 14 euro. Talerzyki, cały zestaw. Kasia, potrzymaj. Bo tutaj jest jeszcze inny kolor.
Matko, będziesz mi teraz wszystko wyciągała?
Nie. 14 euro to nie dużo. A, są różne takie specjały. Oliwki, jaka puszka. Pedro, zobacz, jaka oliwki w puszce, zobacz, jakie duże. A tutaj, Jezu, zobaczcie, jakie oliwki. Ale oliwki duże.
Już nie wiem.
Poczekaj. 13 euro takie oliwki. To jest naprawdę wielkie, wielkie pudło. A to 10 euro. Taki słoik duży. A co to jest?
A do czego to jest?
A tu jeszcze są w takich paczkach.
Zobacz, to duży.
A no tak, to jest kola turka. Kola turka się nazywa.
Taki duży.
No właśnie, o Jezu. Ja cię, ile tutaj jest różnych rzeczy. A tu jest nawet kalafior w słoiku.
Jest
Pokaż, ile kosztuje?
super, nie?
16 euro. A to jest fajny worek, naprawdę. To jest tak jak w Brazylii, nie?
No.
Też zawsze macie w takich workach.
Strasznie jest takie duże, nie?
Ekstra. No. Takie fajne ciastka, takie jak w Polsce. 2,75.
Przecież takie są też w Niemczech.
No, takie też są.
Super. I to.
To jest herbata.
Po turecku na G jest takie dziwne.
Herbata. Przyjechałam już z tego sklepu, w którym właśnie widzieliście mnie. To był taki sklep turecki i tam mogłam wysłać paczkę, dlatego tam w ogóle pojechałam. Ale zobaczcie, kupiłam, myślałam w ogóle, że to kawa jest. A w takiej paczce jak kawa jest herbata. No i ciekawa jestem. Tu piszę w ogóle, że to jest black tea, schwarze tea i kosztowała 4,50 ta herbata. A tu zobaczcie jeszcze takie bułki.
Takie miękkie, naprawdę miękkie dla dzieci. Nie wiem, ile one kosztowały, bo tutaj ceny nie ma. Ale poczekajcie, jak to 4,50, no to bułki 2,50. Dlatego, że za wszystko zapłaciliśmy 7 euro. No widzicie, także takie zakupy. A sklep w ogóle ekstra, fajny, podoba mi się. I w ogóle miły bardzo pan.
A teraz, moi drodzy, zapraszam Was na poranek u mnie w Niemczech. Jak on wygląda, jak prosperujemy z samego rana. Oczywiście najpierw trzeba zrobić dla dzieci śniadanie, więc ja tutaj w pierwszym etapie zawsze podgrzewam mleko i robię oczywiście śniadanie do szkoły dla dzieci. Moje dzieci są dość wybredne. Paulo przeważnie lubi albo z salami, albo z serem, więc ja mu robię tak na zmianę, żeby miał troszkę inaczej. Dzisiaj akurat będzie z serem. A dla Katarzynki dzisiaj będą kanapki z dżemem truskawkowym oczywiście, bo to jest taki dżem, który ona najbardziej lubi. Teraz trzeba nakryć stół i zaraz będę wołać dzieci na śniadanie. Tutaj jedna miseczka dla Kasi, druga miseczka dla Paula, jeszcze łyżeczka, jedna i druga. No i tutaj zawsze rozstawiam też po wodzie i kanapki do schowania. A teraz coś dla Kici. Ona też musi dostać, bo właśnie czeka.
To ci tak ci nie powie, że nie chce.
Kotu wszystko jedno. A teraz już dzieci wychodzą i jadą do szkoły. I zobaczcie, jakie słońce. Takie właśnie słońce mamy. Śniegu oczywiście brak. O, zielona trawka, śniegu brak. I takie słoneczko. O, dzisiaj jest piękny dzień. Choinka już została rozebrana, także zobaczcie, jak pusto się zrobiło. A, ja wiem, dlaczego pusto, bo kwiat tu stoi u góry. Właśnie. A ja się tak zastanawiałam, co tak pusto w tym kącie. A przecież tutaj stał kwiatek. O, teraz inaczej. <laughs> Zmienił swoje miejsce. I jeszcze tego muszę zabrać, bo tego też tutaj przestawiłam, ale on jest z kolei tutaj z jadalni. Także muszę go tutaj z powrotem postawić. Tutaj jest jego miejsce. Ciekawe, czy będzie mu tu dobrze. <laughs> Czy teraz będzie tu rósł, bo coś marny jest. A tu Kicia się snuje. Za paniusią Kicia się snuje, tak? Ty się tu snujesz za paniusią. Czy ja już Wam pokazywałam tą torebkę? Bo nie jestem pewna, czy pokazywałam. A zobaczcie, jaka fajna. Taka torebeczka. Jak nie pokazywałam, to teraz Wam pokazuję. Znalazłam pod choinką, jak przybyłam tutaj do domu naszego, to pod choinką właśnie taki prezent na mnie czekał. Ta torebeczka i jeszcze, moi drodzy, szalik. Ten szalik kaszmirowy. Szalik już Wam pokazywałam, bo pamiętam. No i słuchajcie, teraz Wam pokażę, jak ta torebka wygląda. Zobaczcie. O, I to jest taka, wiecie, na telefon po prostu, ale jest ekstra w kolorze takim bordo. Może tutaj tak za bardzo nie widać, ale to jest kolor bordo. I jak chcecie sobie wyjść po prostu szybko na jakieś zakupy, nie chcecie brać po prostu nie wiadomo ile tego wszystkiego, to wtedy właśnie warto taką torebeczkę sobie właśnie wziąć. Ja lubię, wiecie, bo naprawdę czasami albo na spacer idziecie i nie chcecie tego telefonu, albo nie macie możliwości mieć w kieszeni, to zawsze ten telefon może być właśnie w takiej torebce. Ekstra, nie? Jeszcze Wam pokażę, jak ona w środku wygląda. W środku tak, nie wiem, czy widzicie. Tu są jeszcze takie na karty. Macie takie przegródki, przegródeczki na karty. Także tu możecie sobie coś właśnie włożyć, jakąś kartę. No. Nie ma tu więcej przegródek, tylko właśnie są... Jest jedna taka większa tutaj, o, tu jest większa, a później macie dwie takie mniejsze, nie? I tu jeszcze druga. I to jest w ogóle torebka, się nazywa Up2, Up2 albo Up2 Fashion. W ogóle, wiecie, gdzie jest wyprodukowane to? W Indiach. Produkcja w Indiach, ale bardzo fajne i jest to w ogóle skóra, nie? O, ze skóry. A w ogóle ta torebeczka została nabyta w Aldi. Mikołaj ją nabył w Aldi. No i właśnie do tego ten kaszmirowy szaliczek, też ekstra. Bardzo mi się podoba. Ale pokażę Wam Pedra szalik, bo Pedro również dostał właśnie taki szalik kaszmirowy również. I też z tej samej firmy, z Up2. O, z tej samej firmy. I zobaczcie, tutaj pisze Kashmir Shawl. One są po prostu takie, wiecie, delikatne, niegryzące. To jest właśnie to fajne, że one nie gryzą. Naprawdę to jest przecudny materiał i Pedro jeszcze go nie używał. Ja to już swój non-stop noszę. A Pedro jeszcze swojego niestety nie używał. No. Ale słuchajcie, ciekawa jestem, czy nosicie w ogóle takie torebki. Czy jesteście faworytkami takich małych torebeczek tylko na kasę i na telefon? Piszcie. Bo jeżeli nie, to spróbujcie, a nie pożałujecie. To są naprawdę fajne. Dzisiejszy obiad, zobaczcie, co tutaj mam. Warzywa, Warzywa na patelni smażę, a tu już się zrobiło. Nie wiem, czy tu przeczytacie. Kopytka. Kopytka. O, bardzo szybko, słuchajcie, Thermomix, on tak super działa, także dzisiaj będą kopytka. I zaraz będę formować wałki i będę zaraz kroić. No. I tutaj właśnie do tych kopytek będą warzywka. I pokroję jeszcze pierś z kurczaka, wiecie, w kosteczkę i po prostu podsmażę. I to będzie nasz obiad dzisiejszy. Pierwsze kopytka już wyszły. <laughs> Może tak nie wyglądają jak kopytka. Wiecie co, to było to ciasto właśnie, ja zapomniałam, ale ja już kiedyś robiłam i ono mi takie właśnie wychodzi kleiste. I mimo to, że tam piszę obficie użyć tej mąki, ja tutaj użyłam obficie mąki, ale tak czy siak było kleiste i ciężko było po prostu je potem powrzucać do gorącej wody, nie? Trochę się tak porozwalało, ale w sumie nie jest najgorzej. Może macie w ogóle jakieś pomysły na to, żeby ono tak się właśnie nie lepiło. Może po prostu chyba muszę więcej mąki dodać, to wtedy nie będzie takie rzadkie to ciasto. A może wy macie jakieś inne pomysły, to dajcie znać, jak wy robicie kopytka. W końcu, moi drodzy, pada śnieg. Muszę wam pokazać. Chociaż nie wiem, teraz patrzę tak przez okno. Chciałam wam szybko nagrać, że zaczyna padać, ale teraz nie wiem, czy on pada. <laughs> Ale już wam pokazuję. Bo wiecie, że tutaj Katarzynka czeka. Ojej. Katarzynka czeka na ten śnieg. O, trochę widać, mało, ale chociaż troszkę. Widzicie coś? Czy nie? Czy widzicie, że pada troszkę taki śnieżek? Nic nie widać. Idę z wami gdzie indziej, bo tu nie widać. Teraz zrobię tutaj podejście i z tej strony wam pokażę. Czy widzicie, że pada śnieg? Widzicie? No nie za dużo, słuchajcie. Te opady są takie naprawdę słabe, ale zaczyna coś tam padać. No więc oby to był śnieg. Oby dużo śniegu było. A tutaj moje drzewo zza okna. I właśnie ono mi się podoba, że zimą ma te takie jakby bazie.
Czekajcie, bo ostrość musi złapać. Nie, nie może tutaj złapać. O, tutaj <clears throat> takie jakby bazie. Bardzo ładnie to wygląda właśnie tutaj z tego okna, nie? Jak sobie na przykład siedzicie i tak patrzycie tam, akurat teraz jest za mgłą i tam daleko po prostu nie widać żadnej góry, ale tak jak widać górę i tutaj to drzewko, to jest po prostu petarda. Teraz moje storczyki zaczynają znowu tutaj puszczać pąki. Ten ma jeszcze takie piękne kwiaty. Tutaj ten też tutaj pączek ma. I ten coś tutaj wypuszcza. Także po kolei zaczynają. Tutaj już widzę takie, o, zobaczcie, na gałązce dużo. Tutaj są ładne kwiaty. No i tutaj też pączki. Jeszcze pokażę Wam palmę Pedra. O, zobaczcie, <laughs> rośnie palma. Także widzicie, w Niemczech jakbyście chcieli mieć taką palmę, to też ją możecie mieć. Akurat tutaj ona jest u nas przy domu, więc ona na pewno jest trochę tak ochroniona od wiatrów i tak dalej, ale ludzie mają naprawdę na posesji, więc i te palmy też rosną. No i tak właśnie wygląda, trzyma się dobrze, to najważniejsze. Chciałam Wam powiedzieć o tej mojej bluzce. Zobaczcie, jaka ładna, widzicie? Ona ma takie rękawki 3/4 i materiał w ogóle ma bardzo dobry. Jest bardzo, bardzo stara, bo kupiłam ją ho, ho, dawno temu. Nawet powiedziałabym może z 10 lat temu kupiłam tą bluzkę. I kupiłam ją w takim sklepie Mark & Spencer, który kiedyś się znajdował w Gdyni. Ale ta sieć sklepów została zlikwidowana właśnie wtedy w Gdyni. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś jest. I żałowałam, bo właśnie uwielbiałam kupować takie różne właśnie takie bluzki i co tam jeszcze kupowałam? Jakieś tam spódniczki, stroje kąpielowe, nawet bieliznę mi ekstra. Także dużo fajnych rzeczy można było kupić. No i właśnie to jest między innymi taka bluzka, ale mam jeszcze jedną, nie wiem, czy mnie widzieliście, taki chabrowy sweterek, on jest rozpinany od góry do dołu. To też jest mój ulubiony, ale właśnie w tym Mark & Spencer podoba mi się to, że materiał jest świetny i no dobry gatunkowo, bo słuchajcie, 10 lat bluzka i zobaczcie, jak się trzyma ekstra. No i takie właśnie rękawki 3/4. Zobaczcie, jaka pogoda u mnie.
Taka mrzawka. A ja, słuchajcie, lecę po Kasię. W sumie to lecę wyjść jej naprzeciw. Dlatego, że Kasia ma ciężki tornister. Mówiła, żeby wyjść po nią. Powiedziała, o której będzie wracała, także idę. Cały czas mrzy. W ogóle to się cieszyłam, wcześniej wam nagrywałam, że śnieg pada i że Kasia będzie taka happy. A tutaj po śniegu nie ma nic. Kompletnie, także za szybko się cieszyłam tym śniegiem, bo tylko lekko mrzy. I to jeszcze taki, powiedziałabym, taka jakby mgła opada. Dlatego tak mrzy. Widzę już Kasię na horyzoncie, jak idzie moja dziewczynka mała. Zaraz jej pomogę torbę nieść. Tu drepczę z plecakiem. A nie masz jakiegoś grubego tego plecaka.
No mam tylko jedną rzecz.
Ale fajnego miśka masz z tyłu.
No Fifi.
I tu pisze gruz chyba, tak?
No nie.
Nie. Klub. Tu pisze Kasia w swojej narciarskiej kurtce, którą w Polsce kupiłaś, nie?
No.
Kasia. I jeszcze tam sobie je croissanta z pistacją. Nic nie widać, nie? Zobacz Kasia do przodu.
No. Jak jechałam autobusem, to śmierdziało od tej mgły.
A w ogóle to dzisiaj troszkę taki drobny śnieżek padał i myślałam, że będzie śnieg. Będziesz się cieszyła, jak wrócisz. Wiesz?
Ja też ten śnieg widziałam.
Widziałaś też?
No.
A tu nic. Tak. Ciężko tu pod tą górę chodzić, co?
No, ja codziennie nawet z takim mega ciężkim plecakiem chodzę.
Kasia. Dlatego jesteś taka fit. <laughs> Nie, Kasia?
No.
Kasia właśnie tutaj narzeka, że niektórzy nauczyciele,
Jedna.
w sumie Kasia mówi jedna nauczycielka, cały czas używa do niej imienia, w sumie nawet nie imienia tego polskiego Katarzyna, tylko Katarina po niemiecku, a ona jest Kasia. I na początku nie, oni się pytali, czy chcesz, żeby Spitzname twoje, bo oni uważają jako taki, jako przezwisko, czy co to jest Spitzname?
No.
Jakby takie, no takie jakby, no taki nick Kasi, nie? Taki nick jakby.
No, takie przezwisko jakby, coś takiego. To właśnie się pytali, czy Kasia właśnie jakoś inaczej chciałaby być nazywana. No i Kasia powiedziała, że Kasia, że ona, jej imię się nazywa Kasia też. No i wszyscy nauczyciele w sumie to stosują, ale właśnie jedna nauczycielka tego nie stosuje, tylko mówi do niej Katarina, a ona się denerwuje. Mówi Kasia, że nie lubi tego i ona chce Kasia, żeby do niej mówić. Nie, Kasia?
No.
Nie lubisz Katarina. No bo wiecie, po niemiecku Katarzyna to jest Katarina, ale niektórzy są tacy właśnie elastyczni, że chcą tą zmianę i chcą jakby po niemiecku mieć to swoje imię, a niektórzy właśnie tacy nie są. Moja Kasia nie chce, ona jest przyzwyczajona do swojego imienia Kasia i chce, żeby właśnie tak była nazywana, nie? Kasia mówi, że już by wolała Katarzynka, ale wiecie, w Niemczech tym nauczycielom, w ogóle osobom z Niemiec ciężko jest wymawiać ż. I oni nie powiedzą Katarzynka, tylko oni by powiedzieli Katarcynka, nie? Bo często właśnie jak Kasia chodziła do przedszkola i miała tam napisane Katarzyna, bo ja na początku jej napisałam pełne imię na półeczce, tam gdzie ona wieszała ubrania, to później niektórzy Katarcyna wymawiali. Na przykład rodzice dzieci. Katarcyna, a Kasia, jakby ktoś do niej zawołał Katarcyna, to byś nie wiedziała, nie? Że to od ciebie.
Chciałabym.
Już teraz tak, ale pewnie na początku nie. Co?
Nie wiem.
No, pewnie nie. No i Kasia tutaj idzie. A jak ta butelka ci się sprawdza?
To dobrze.
Dobrze?
Ale tata mi filtr popsuł.
Popsuł?
No przecież teraz taki dziwny był.
No bo w zmywarce został wyprany filtr do butelki. I Kasia potem zabrała butelkę do szkoły i mówi, że dziwny smak wody był. Mi się wydaje, że w filtrze była woda ze zmywarki Kasi. <laughs> No ale teraz ja tam go przepłukiwałam, ale Kasia teraz dostaje butelkę po prostu bez tego filtra w środku. Następna kurtka do sprzedania. O. Wszystko wystawiam, słuchajcie, na tym Vinted. I to jest akurat kurtka z zeszłego roku po Kasi. I powiem Wam, że naprawdę jest duże zainteresowanie.
I naprawdę, jeżeli macie jakieś używane ciuchy, a nie wiem, nie macie osoby, której byście mogli oddać, to naprawdę na tym Vinted można właśnie wkładać. Jest to bardzo szybka aplikacja, szybko tylko wrzucacie zdjęcia, opis też krótki, wszystko Wam podpowiada i też z wysyłką nie ma problemów. Tutaj w Niemczech mamy już tak fajnie, że właśnie dużo osób z Włoch, z Francji kupuje. No, także ta kurtka dopiero została przeze mnie wystawiona, ale wczoraj wystawiałam jeszcze jedną taką ze smyka. To też jest kurtka w ogóle ze smyka. Myślałam, że one nie będą miały za bardzo wzięcia, ale ta taka właśnie na sanki to już ma 3 faworytów od wczoraj i no zobaczymy, myślę, że szybko się sprzeda. No i to jest druga, którą dzisiaj wystawiłam. Także powiem Wam, że to nie jest jakiś tam zarobek, wiecie. To nie jest, że Wy tutaj zarabiacie na tym, <clears throat> bo też ktoś mnie się zapytał, jak to jest z rozliczeniem takiego zarobku z tych rzeczy. Ale słuchajcie, jeżeli to są Wasze rzeczy używane, Wasze ciuchy, które Wy sprzedajecie gdzieś, bo już po prostu nie nosicie ich, albo tak jak tutaj, jeżeli chodzi o ciuchy dziecięce, no to są za małe i są do sprzedania, to możecie jak najbardziej to zrobić i to nie jest w żaden sposób opodatkowane, bo to nie jest forma zarobku, tylko to jest po prostu wyprzedaż. To jest tak jak wiecie, wyprzedaże garażowe, te flomarkty, takie oczywiście wszystko niezarobkowe, wasze, to co wy chcecie po prostu wyprzedać. Moi drodzy, właśnie wyszłam tutaj z tej biblioteki, co widzicie tutaj z tyłu za mną, bo ja sobie tam pomagam, chodzę tam i pomagam właśnie w układaniu książek, no takie tam prace związane z książkami, z grami, no i z tym wszystkim, co dzieci albo dorośli wypożyczają i potem oddają. I właśnie tym się zajmuję. Ale słuchajcie, dzisiaj spotkała mnie taka niespodzianka, zaraz Wam pokażę co. Dostałam taki prezent za to, że ja przychodzę i tam pomagam. I zaraz Wam pokażę, cóż to takiego dostałam, bo byłam bardzo zdziwiona, ale i też zadowolona. Zobaczcie, taki Artis Orbis to jest taki jakby portfel albo coś takiego. O, tutaj jeszcze coś nail Citromycin Spa chyba na paznokcie, z tego co widzę. Fajny. I tutaj jeszcze o taki.
I jeszcze, moi drodzy, skarpetki takie kolorowe w papuszki. Zobaczcie. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Się nie spodziewałam, że mogę dostać taki prezencik, więc tym bardziej jest to bardzo miłe. Muszę Wam jeszcze pokazać, bo pokazałam Wam tak na szybko. A gdzie był ten bojtel, Kasia? Tu? W tym środku?
Nie, w środku w torbie.
Ale Kasia zobaczyła, że jeszcze taki bojtel dostałam, czyli taki worek. Zobaczcie.
Ten.
Ten dostałam. No właśnie, bo to są takie różne.
Ty byś chciała różowy.
I ja dostałam ten bojtel. Fajny. Ale zobaczcie, jeszcze Wam pokażę w środku ten portfel. Ekstra. Nie no, fajny. Naprawdę fajny on jest. Ja wiem, wiesz, w którym to jest sklepie, Kasia? Tam gdzie buty. Tam one były, takie torebki. Fajny ten portfel jest. To jest jakaś maska, tutaj ten krem, to już Wam też pokazywałam. No i oczywiście te skarpetki. Good mornings. O, piszę po polsku. Kochamy nasze skarpetki i chcemy się nimi z Tobą dzielić. To są polskie skarpetki.
Może dlatego ci je dała.
Ale jaja. One są tak produkowane w Polsce, zobaczcie. No, ekstra. No, także moi drodzy, taki prezent. To jeszcze raz tylko pokazałam, bo ten bojtel, <laughs> tego nie widziałam.
Otworzę.
No, otwórz.